Tyle alkoholu można przewieźć z Polski do Holandii w 2024 roku. Podróżując do Holandii oraz przez Holandię należy pamiętać o obowiązujących limitach w przewozie alkoholu i papierosów. Za przewóz większej ilości tych używek grożą wysokie kary, w niektórych przypadkach także więzienie. Za przemyt wyrobów alkoholowych w Holandii grozi nawet do 5 lat pozbawienia wolności. Osób prywatnych nie obowiązują żadne ograniczenia co do rodzaju produktów, jakie mogą zakupić i zabrać ze sobą w podróż w obrębie granic Unii Europejskiej, pod warunkiem, że zakupiony towar jest przeznaczony na użytek własny, a nie na sprzedaż. Podatki, VAT i akcyza są wliczone w cenę produktów w kraju jego zakupu, co oznacza, że żadne dodatkowe opłaty nie są już należne w innym kraju należącym do wspólnoty. Jednak w celu ustalenia, czy zakupione produkty są przeznaczone na użytek własny, organy celne w Unii Europejskiej mogą sprawdzić np. czy osoba przewożąca alkohol prowadzi przedsiębiorstwo handlowe albo czy jest w nim zatrudniona, jak towar jest spakowany, jak przewożony, a także jaką ilość produktów się przewozi. Należy pamiętać, że każdy kraj Unii Europejskiej sam może określić, jakie maksymalne ilości napojów alkoholowych można do niego przewieźć. Do Holandii bez cła można wwieźć 10 litrów spirytusu, 20 litrów wina ze zwiększoną zawartością alkoholu, 90 litrów wina, w tym maksymalnie 60 litrów wina musującego oraz 110 litrów piwa.
Interesują Cię newsy z Niemiec, a także informacje dotyczące życia i pracy za granicą? Subskrybuj kanał Polski Obserwator w serwisie YouTube, na którym znajdziesz najciekawsze i najważniejsze informacje z Niemiec i innych krajów europejskich.